Często pierwszy. Witam wszystkich serdecznie, ale jestem dzisiaj podładowany. Słuchajcie, znajduję się pod Pleciona Dreamworld. Dzisiaj jest dzień. Słuchajcie, dzisiaj oddamy dla jednego z Was Twin Power Shimano, najnowszego Twin Powera ze stajni Shimano, także poczekam, jak jeszcze tu się chwilę parę pojawi. Przy okazji zobaczcie tutaj, czeka już łódeczka, w weekend będzie pływane. Mamy tutaj jednego hype'a, za mną jest jeden hype zamontowany, będzie w weekend pływał. I już Wam pokazuję, słuchajcie, zobaczcie tam. Tam stoi jeszcze drugi hype, też będzie w weekend pływał, słuchajcie. Yy, dużo się będzie działo, ruszamy w dwa różne miejsca. Nowi youtuberzy u nas w sklepie, także będzie bardzo dużo nowości, a dzisiaj nowości ze stajni Shimano, słuchajcie, i wygrana najnowszego Twin Powera, zobaczcie. Yy, wchodzimy do Pleciony i zaraz się dowiecie, kto wygrał ten kołowrotek. Witam serdecznie, jest tutaj, no nareszcie Piotrku, nareszcie, nareszcie będziemy mogli ogłosić.
No witam, witam, witam serdecznie, cześć. Nadeszła ta wiekopomna chwila.
Masz go tu w ręku, tego Twin Powera, tak?
Tak, już mam tutaj w ręku.
Takie pudełko.
O, to jest taki ładny napis.
Nagro, ojej, ale to jest śliczne, Boże święty.
Nagroda, nagroda. I to jest najnowszy, jeszcze ciepły Twin Power X D.
Może o nim opowiemy, zacznijmy od opowiedzenia o tym kołowrotku.
X D, tak, e, tak, zgadza się.
Masz go tu przy sobie? No to dawaj go, pokaż go.
No to już, już pokażemy. To zaproszę Cię, Michał, tam na tył, bo tam mamy rozpakowanego Twin Power, to nie będziemy...
A... Aha, czyli tam jest, bo to, to jest nówka sztuka i nie będziemy jej w ogóle rozpakowywać, tak?
Tak, tak, to nie będziemy tutaj rozpakowywali.
Słuchaj Piotrku, to może poprzek, jak tu już jesteś, pokażmy, kto wygrał. No od razu już nie trzymajmy ludzi w niepewności, bo to jest sto osób już, człowieku, w takim krótkim czasie przyszło zobaczyć. Dobrze, zobaczcie, tu jesteśmy na panelu. O, dobrze, to jest wybór. Yy, trzy miałem odpowiedzi do wyboru, wybrałem tą, zobaczcie, Edwin S. Młynek kupiony, Shimano Ultegra cztery tysiące. Czemu? Bo kierownik polecił. No i oczywiście, słuchajcie, to już trzeba to skomentować. No jak kierownik poleca, to nie ma lipy, słuchajcie. No ostatnio były, prawda, Piotrek, jakieś sytuacje z plecionkami. Ktoś mówi, że plecionki Hype Tackle, jedna mu jest jakaś tam głośna, druga mu traci kolor, a kierownik mówi, załóż trzynastkę, Hype'a osiemnastkę. Tak? Hype'a ósemkę, tak? Ośmiosplotom, trzynastkę.
Ośmiosplotowo, dokładnie.
Jak kierownik poleca, to nie ma lipy, słuchajcie.
trzynaście. Najpopularniejsza tutaj u nas, polecana przez nas plecionka i powiem szczerze, najwięcej chyba pozytywnych opinii.
Nie ma. Nie ma. Więc to, to jest ważne, że trzeba się z, ze zdaniem kierownika liczyć. Dalej, młynek pierwsza klasa, piękna praca. No to wiadomo, jak to y, Ultegra. Dopiero początek sezonu, ale młynek godny polecenia za rozsądne y, pieniądze. No tak, no bo za rozsądne pieniądze, bo to jest prawie, y, prawda, Stradik, tak? Praktycznie.
No, nieco, troszeczkę tańsze od, tańsze od Stradika, zgadza się.
Nie cały. Tro. I słuchajcie, do tego plecionka H T, no to już w ogóle. Zakupy oczywiście w najlepszym sklepie wędkarskim Pleciona Dreamwear. No to słuchajcie, Plecionka H T, kierownik polecił, najlepszy sklep wędkarski.
Ależ nam miło. Ależ nam miło. Aż się, za, aż się zawstydziłem po prostu, nie?
<laughs> Słuchaj, z całą przyjemnością, tylko kołowrotek leci do ciebie, wystarczy parę połechtać odrobinę ego.
Kurczę, blade, no. Troszeczkę, na, troszeczkę nam się zeszło ogólnie z rozdaniem tej nagrody, no ale wiecie sami, przez nawał pracy u nas to nie zawsze to wszystko jest na czas, ale zawsze wywiązujemy się z, ze wszystkich obietnic.
<laughs> Dobra, dobra. Mm. Piotrku, pokażmy teraz tym, co nie raczyli połechtać ego, co stracili, jak ten młynek wygląda. Słuchajcie, już przechodzimy nie tylko ten jeden młynek, bo przygotowaliśmy dla was kilka nowości dzisiaj, żeby pokazać, co Shimano nam ostatnio przysłało tutaj.
O, tu sobie wyjmiemy, zaprezentujemy kilka takich cukiereczków, świeżych, świeżych rzeczy.
Takie młyneczki. Świeże świeżynki, tak?
Eee, jeszcze mieliśmy do pokazania nowego Metaniuma M G L, e, też z tą magnezową, lekką szpulą.
Metanium, tak?
E, tak, Metanium, Metanium M G L, no ale niestety mieliśmy dwie sztuki przygotowane do nagrania, które nie były zarezerwowane i nam się sprzedały, więc y, pokazujemy wam tutaj.
Czyli wczoraj przyszły do filmu, jeden dzień.
E,
<laughs>
no, no jak są ostatnie sztuki, to nieraz po prostu tak, tak się zdarza, ale mamy dla was tutaj pięć, pięć fajnych, pięć fajnych cukiereczków.
Coś jest z jakością, czekaj, może się przesunę troszeczkę. Czy już jest, przepraszam, czy już jest lepiej, bo to jest live, nadajemy na żywo. Bo router tam jest z drugiej strony. Napiszcie proszę, co jest z jakością. No, yy, dobrze, chciałbym teraz jeszcze wrócić, bo yy, nie, wszystko jest ok, tak, z jakością, dobrze. Różowy, jak widzicie, różowa koszulka, różowa plecionka, wiadomo, róż robi robotę. Yy, Piotrku, od czego zaczynamy? Powiedz mi.
Zaczynamy od naszej nagrody, czyli od nowego Twin Powera X D. To jest wersja C trzy tysiące H G i to jest kołowrotek z oznaczeniem F A, czyli to oznacza właśnie ten nowy model Twin Powera X D. To jest dużo różnych literek, cyferek, ale no e, tak ten kołowrotek jest oznaczony. To jest e, kołowrotek, który waży dwieście gram. Rozmiar trzy tysiące. Wiadomo, w Shimaniakach te trzy tysiące nie jest jakoś mega duże, ale no dwieście gram, no to wiecie, no ja mam kołowrotek okoniowy bardzo mały, który waży sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć.
dwieście gramów, tak, dwieście gramów to jest...
Eee, to jest y, kołowrotek najnowszy, najświeższy, jeśli chodzi o Twin Powera. Dokładnie właśnie ten będzie przeznaczony tutaj na, e, na nagrodę. E, co można o tym kołowrotku powiedzieć? No właśnie przede wszystkim to, że on jest bardzo lekki. Jest tutaj e, magnezowy rotor, e, korpus to jest C I cztery, e, no i wszystkie te najnowsze technologie właśnie, czyli Silent Drive, e, zębatki mikromodułowe, X-Ship, X-Protect, uszczelnienia, to wszystko w tym kołowrotku jest, więc jest to kołowrotek lekki, trwały i mocny.
Pokaż go troszeczkę, jak on wygląda. Zobaczcie, trochę taki nietypowy wygląd, prawda, jak na Twin, Twin Powera. To jest taki lekki bardzo.
No on jest opisywany, on jest opisywany na stronie Shimano, że on też bardzo dobrze nadaje się na, na morza i przybrzeżne wody oceanów, tak było pięknie napisane, ale oczywiście też nadaje się na słodką wodę, bo ja zawsze mówię,
Niesamowite, że, że... Twin Power był zawsze przeze mnie używany przez to, że to jest Twin Power, czyli podwójna moc, że taki mocarny kołowrotek, a to w ręku wygląda jak jakaś zabaweczka, jak cacuszko.
bardzo lekkie, prawda?
No więc taki kołowrotek leci do, do Edwina.
No, tak, to jest ta wygrana. Mam nadzieję, że będzie służył. To niebanalna wygrana. Jaka to jest wartość tej nagrody, powiedz Piotrku?
E, no, powiem wam, że jeszcze my nawet chyba nie wrzuciliśmy e, nowych cen na to, bo to jest, ten kołowrotek przyjechał do mnie wczoraj, dosłownie wczoraj wyjęliśmy go e, z dostawy. Cena katalogowa to jest tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć złotych, ale myślę, że niebawem jakieś ceny...
No, to jeszcze raz wielkie gratulacje dla zwycięzcy. Prawie dwa tysiące złotych dzisiaj. No, to już możesz tak naprawdę otwierać browara i zaczynać weekend, bo środa to jest mała sobota.
<laughs> Myślę, że w granicach tysiąca sześciuset złotych te kołowrotki będą u nas na promocjach stałe, tylko musi się nas człowiek tutaj, Mateusz, dokopać do, do, do promocji i je poustalać.
Tak. Słuchaj, żeby jeszcze poprawić naszemu klientowi, yy, wiesz, yy, humor, tak żeby mógł to celebrować, to proszę, przyjdzie i tu na niego czeka dwie od razu zimne jeszcze, dwie zimne perełeczki,
Więc perełeczka. O, nie chcę obiecywać, że zimna, bo raz lodówka podłączona, raz nie, ale, ale perełeczka będzie oczywiście.
czyli perełeczka będzie. Dobrze, lećmy dalej z tymi nowościami, pokażmy tym ludziom, co jeszcze jest, w co warto się w tym sezonie zaopatrzyć z nowości.
Zgadza się. No tak, to jest kolejna ciekawa propozycja od Shimano, czyli Curado B F S, y, lewa ręka.
Curado. O co tu chodzi z tym B F S-em?
B F S, czyli Curado do bardzo, bardzo lekkiego łowienia. To są te kołowrotki najmniejsze, e, najdelikatniejsze, z bardzo płytką szpulą. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale myślę, że po rancie widać, że to jest płyt-, płytka szpula do bardzo cienkiej plecionki.
Widać, widać to, no.
E, ta szpula powinna startować już gdzieś tam od trzech gram. Ja sądzę, że spokojnie będzie można tym multiplikatorem e, rzucać. E, no jest to wersja X G, czyli to szybkie przy...
Piotrku, chodź się troszeczkę przeniesiemy może tam na wejście do sklepu, bo tu piszą, że mamy słabą jakość, wiesz?
Jest słaba jakość, tak?
Tak.
No to przenieśmy się stąd. Chociaż nie wiem, bo powinno to, nie powinno nam to...
Zobaczmy, słuchajcie, ja przejdę, zobaczcie, z kołowroteczkiem sobie tutaj, żeby wam wspomóc jakość. Przetransportujemy się do nadajnika jak najbliżej tutaj, bo no nie wiem, co może być przyczyną tej jakości.
No my tu mamy dużo nadajników, więc one mogą się równie dobrze tam troszeczkę...
Mhm. Powiedzcie, czy teraz jakość przyspieszyła? B F S, czyli kołowrotek. Czy teraz jest lepiej? Napiszcie, mordeczki. Dobrze. Wróćmy do tematu. Aha, nic się nie zmieniło. No, no trudno, musimy...
Czym to jest spowodowane?
Zamknij może, może tą, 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 ten music, please. Na razie i ciut lepiej ponoć. Dobra.
Zwolnimy łącze troszeczkę, tak?
Tak, zwolnimy łącza tutaj.
No niby to są te wszystkie światłowody, ale...
Ale słuchajcie, tu jest, e, tu jest światłowód, no.
Nie pokazujcie tych kabli, bo my tu mamy...
<laughs> Tu jest światłowód, tu widać, jak tu woda cieknie po prostu do tego światła.
Światłowód to jest tam, tu jeszcze jest pięć innych kabli, które odpowiadają za pięć innych funkcji, ale...
Także słuchajcie, wracamy, wracamy po krótkiej przerwie, przerwa techniczna i już jesteśmy przy, byliśmy przy B F S-ie.
Czyli to jest Curado, tylko...
Bardzo lekkie, bardzo delikatne. E, to jest Curado, które będzie ważyło około sto siedemdziesiąt, tak, dokładnie, sto siedemdziesiąt pięć gram, przełożenie osiem i dwa, e, osiemdziesiąt dwa centymetry, e, nawoju. No typowo multik do lekkiego łapania, no, co to...
No to właśnie dla kogo byś to proponował taki multiplikator?
No jeśli kto-, kogoś nie stać na multiplikator z... O, jeszcze tutaj tą trykotkę trzeba pokazać, prawda, bo to jest dosyć...
A on ma tyrkotkę.
Tak, jako, nie, jako nieliczny naprawdę...
Czyli zobaczcie, macie już w standardzie kołowrotek z terkotką, czyli na takie, powiedzmy, chcecie sobie pojechać małe szczupaczki i już wam robię frajdę, już wam jedzie.
E... Spokojnie, spokojnie.
Ale to co, mogę rzucać normalnie trzydzieści gramów tym?
No, myślę, że trzydzieści gramów to jest takie maks, no ja bym tak powiedział, że do dwudziestu, może do dwudziestu pięciu, no jak łowimy trzy gramy, no to z drugiej strony rzucamy trzydzieści, poza tym jak będziemy rzucali trzydzieści, to nie nawiniemy dużo grubej plecionki na ten multiplikator, bo to jest bardzo cienka szpula, więc powiedziałbym, że taka plecionka, e, zero zero siedem, zero zero osiem, no, no, no bo, no bo dzie-, dzie-, dziesiątki tu wejdzie, myślę, że no też da radę łowić, no ale wejdzie nam pewnie siedemdziesiąt metrów tej dziesiątki.
Ja pierdzielę, to jest mocna finezja takie łowienie. Jeszcze tak nie łowiłem nigdy na multiplikator. Ale czyli co, to jakieś pstrągi, kurde, łowienie?
Tak, okonie, pstrągi, to jest do multiplikator do, typowo do, do ultralighta.
O konie, do Twitcha, tak? A.
Tak, zgadza się. To jest typowo do, do ultralighta.
Dobra, no ciekawostka, słuchajcie, mi się wydaje, że te, takie rzeczy będą się rozwijać w Polsce. To jest jeszcze mało popularne.
No będą, bo są w końcu są multiplikatory za rozsądne pieniądze do takiego łowienia, prawda?
A ile to będzie kosztowało w ogóle?
E, nie chcę strzelać, ale myślę, że około tam, e, ośmiuset, o-, ośmiuset złotych.
Około powiedz.
A ja lubię, a ja lubię konkretne informacje, a nie takie.
Aha, aha. Nie, no to osiemset złotych to...
No w tym momencie to kosztuje tysiąc trzydzieści, ale jest nieprzecenione, więc myślę, że tak, że będą ceny takie, że to będzie, nie, nie będzie trzeba płacić półtora tysiąca, żeby, żeby łowić na lekki casting.
Czyli zrobisz cenkę naprawdę w okolicach ośmiu paczek. Aha.
No niestety do tej pory te multiplikatory, no to wszystkie powyżej tysiąca trzeba było zapłacić, żeby...
Nie, no to naprawdę za osiem paczek to już, już się można zdecydować, żeby coś takiego spróbować. Bo to jest zawsze coś innego, prawda?
Dokładnie, zgadza się.
Jakaś odmiana nad wodą. Inaczej się przynętę poprowadzi.
Dokładnie, dokładnie. Coś, coś, coś fajniejszego, ten lekki casting się u nas rozwija, tak jak powiedział ee, Michał.
No dobra, Ultegra teraz, tak? To jest ta Ultegra, którą, którą tą nową, którą kupił ten nasz zwycięzca?
Tak, zgadza się. To jest ta Ultegra, rozmiar cztery, cztery tysiące.
Czyli zobaczcie, wystarczyło kupić taką Ultegrę, żeby wygrać. Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy, do następnego Pozdrawiam.
Dziękujemy.
Połamania, hej.
Do widzenia, cześć.
Dobra, koniecznie.
Ultegra cztery tysiące, czyli jak ja to mówię, Stradic w innej obudowie, tak? Bo Stradic to jest aluminium, e, tutaj mamy C I cztery, e, więc też jest ta waga troszeczkę, troszeczkę lżejsza, bo tu mamy dwieście siedemdziesiąt gram.
Trading.
E, no standardowe tutaj przełożenie pięć i trzy, osiemdziesiąt siedem centymetrów nawoju i również te wszystkie technologie na Pentix Ship, zębatki mikromodułowe, Silent Drive, to wszystko odpowiada za płynność pracy.
Ale powiedz mi, Piotrku, teraz myślisz, że ta Ultegra ma szansę w tym roku w sprzedaży przestrzelić, wyprzedzić F L-a?
Szczerze?
Mhm.
Myślę, że ma, ale myślę, że tego nie zrobi. Myślę, że jednak Stradic to Stradic, bo e, powiem szczerze, że starsze Ultegry były troszeczkę tańsze. Ja wiem, że tutaj są super technologie, ale często jest tak, że klient zastanawia się, hmm, no mogę dołożyć stówę czy sto trzydzieści złotych i mieć Stradika. I to jest, i to jest te, to główne zastanowienie się.
Aha, aha, że ma Stradika. Chodzi o samo hasło Stradic.
Dokładnie, dokładnie. A Stradic, no, no powiedzmy, że tutaj kosztuje sześćset, no tam do, do czwórka to jest około sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych różnicy, tak?
Czy to jest stuwa różnicy tylko, tak? Okej.
Oczywiście po tych naszych już takich po, poprzecenianych cenach.
Dobra, mamy tutaj gości, słuchajcie, mamy wędkarską zajawę Mordek, z którą dawno tam nic nie, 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 nie przechyliliśmy. Mamy W N D, który też dawno się nie pojawiał. Mały Mike, także wszystkich pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie, pozdrawiamy.
Yy, przypominamy, że przed chwilą oddaliśmy takiego Twin Powera. Wystarczyło kupić taką Ultegrę, a z Ultegry płynnie przechodzimy do...
Do kolejnego Twin Powera, ale teraz to jest Big Game.
O, oj, pokaż tą maszynę. To jest coś pięknego.
To już jest, to już jest Big Game, słuchajcie.
To jest to, co ja lubię najbardziej.
E, to jest nowy Twin Power, e, wersja S W, czyli Saltwater, e, typowo kołowrotek na wodę słoną, e, wersja P G oczywiście oznaczająca e, wolne przełożenie, więc taka typowa morska e, betoniarka.
To jest jaki rozmiar?
No, to jest osiem tysięcy.
osiem? A on w sześciu tysiącach też jest?
Eee, w pięciu tak, w sześciu też powinien być.
No, bo tu ziomek potrzebuje akurat. No to mordeczko, akurat trafiłeś dobrze.
Też, po, też powinien być. Nie wiem, nie wiem czy, czy, czy mamy w sześciu. W pięciu na pewno mamy, bo w pięciu jeszcze był ostatnio tutaj.
W pięciu to spokojnie pewnie można na szczupaki używać, co nie?
Eee, no, wiesz co, Michał, tu trzeba sprawdzać, bo tutaj w tych morskich nie jest tak jak w normalnych, że na przykład czwórka to samo co piątka.
Okej.
Nie, w morskich czwórka i piątka to są dwa różne kołowrotki i też trzeba by było patrzeć na wagę po prostu tego kołowrotka, żeby sprawdzać, bo widać, że jest duży przeskok wagowy między jednym a drugim kołowrotkiem.
Okej. P G to już mamy Power Gear, czyli to jest wolniejsze przełożenie po prostu jest.
Tak, to jest wolniejsze przełożenie. No i tutaj już są naj, te najbardziej, jakby powiedziałbym, szczelne, szczelne uszczelnienia, masło maślane, no ale tak, ale uszczelnienia X-Protect i X-Shield, czyli te e, najmocniejsze, e, no na słoną wodę kołowrotek musi być naj, najbardziej przygotowany.
Okej.
E, kiedyś już opowiadałem o Stelli S W, też tu jest taka ciekawa koncepcja hamulca, która oddaje ciepło podczas holu, no bo jednak na morzu ryba potrafi wyjeżdżać po prostu e, z ogromnym impetem, więc no te hamulce muszą być bardzo e, dopracowana. E, no i wszystkie te technologie, o których też mówiłem, oczywiście e, w takim kołowrotku się e, zawierają. No i tak jak pokazywałem, P G, przełożenie cztery i dziewięć, czyli, czyli bardzo wolne.
Tutaj Dariusz poszukuje sześć tysięcy P G. To sprawdzimy to dla Ciebie, Dariusz. Jak będziemy mieli to w komentarzu pod tym filmem, Napiszemy, czy możemy coś takiego dla ciebie sprowadzić tutaj, tak? Także gdzieś tam...
No, bo piątkę miałem, już nie powiem, czy szóstkę w tym momencie mamy na stanie, bo to są nowe kołowrotki, ale jak nie, to się oczywiście e, sprowadzi takie kołowrotki.
Mhm. Słuchajcie, chciałem teraz jeszcze przywitać, bo dzisiaj jest naprawdę, mamy tu fajnych gości, no, z całej, z całej Europy, nawet ze świata, bo pojawił się i Tomek z Florydy, wędkarska Floryda, którego serdecznie, Tomku, ciebie tutaj pozdrawiamy z Dreamworldu.
O, pozdrawiamy Tomku.
Słuchajcie, ze względu na to, że dzisiaj Shimano, bo to Shimano ufundowało tą nagrodę dla was jako klientów tutaj Pleciona Dreamworld, bo robicie fajne zakupy, chciało was wspomóc, więc dało tą nagrodę, mało tego. Dało jeszcze, witam, proszę wchodzić, dało jeszcze miarki teraz. Jak przyjdziecie do sklepu, coś wam się spodoba, to dla pierwszych dwudziestu klientów, którzy przyjdą do Pleciony, za darmo do, do zakupów powyżej trzystu złotych.
O, pokażemy tą miareczkę właśnie.
E, oczywiście kołowrotków Shimano albo produktów Shimano będą takie miareczki. Zobaczcie, tutaj stoją. To jest absolutnie za free teraz. E, teraz, teraz nie ma konkursu, nie ma warunków. Przychodzisz, kupujesz, po prostu dostajesz. Zobacz, taka miareczka, czy na łódeczkę, czy na, na brzeg sobie zwinąć w kieszonkę, w rulonik, tak, to, to można sto dwadzieścia na ładnego pajka.
sto dwadzieścia centymetrów to starczy, żeby fajną rybkę, tak. To jest wodomie, to nie jest naklejka, tylko to jest wodoodporna miarka taka do rozwinięcia, do położenia ryby, do zrobienia zdjęcia.
Mhm. I to absolutnie za free dajemy do, do zam...
Dokładnie. Dla pierwszych dwudziestu osób, y, które zrobią zakupy za powiedzmy tam około trzysta złotych i powyżej, y, taka miareczka y, jest w gratisie.
Hmm. sto dwadzieścia sam raz dla Dariusza. Dobrze, słuchajcie, mordki, tyle jest was osób, dwieście osób, więc za ten konkurs, który tutaj dzisiaj zrobiliśmy, za tą wygraną, dla tego y, fajnego naszego klienta, dajcie łapy w góry.
No miał świeże kołowrotki.
Ten, kto zostawi łapę w górę pod tym filmem i przyjdzie do Dreamworldu i powie, że zostawił łapę pod tym filmem, dostaje browar. Browar gratis w Dreamworldzie, tak? Tak tutaj traktujemy dzisiaj e, po prostu klientów Dreamworlda. Staramy się, żeby, żebyście się czuli tutaj jak najlepiej, także nie dość, że dostaniecie miareczkę przy zakupach, to jeszcze jak sobie przyjdziecie, to e, tutaj, jak powiecie, że zostawiliście pod filmem łapkę w górę, to browarek, perełka zimna będzie na was e, czekała. E, chciałbym jeszcze zobaczyć, co tutaj nadpisał e, mi huragan u mnie dzisiaj, ale jest luzik, wszystko spoko, jutro rybki, fajnie, bo się martwiłem o ciebie, mordo, nie odzywasz się w ogóle, pisałem na Instagramie.
Są, są dwie pozycje produkowane pozycje.
E, dobra, bo tutaj jest dużo pytań. Kiedy będziecie mieli dostępny kołowrotek Shimano Sahara trzy tysiące? Piotrku, coś wiesz może?
To jest dwunastka, Bartek, a nie osiemnastka.
Piotrku, coś wiesz może o Saharze trzy tysiące?
Dwunastka.
Kiedy może się po- pojawić?
Generalnie spływa do nas na dniach bardzo duże zamówienie.
Aha.
Jeśli te kołowrotki w Shimano będą na stanie, to przyjadą, bo teraz wiecie co, bez zaglądania w panel zamówieniowy, no ciężko jest stwierdzić, czy coś przyjedzie, czy nie, bo to być powinno, ale czasami się zdarza, że po prostu tam jakichś towarów brakuje. No ale miejmy nadzieję, że wszystko przyjedzie, bo wiem, że dużo dostawa tam w Shimano była i liczymy, że ten towar w całości.
Nie, naprawdę. Ostatnio z Piotrkiem żeśmy przeglądali to No bardzo dużo schodzi tego towaru Shimano, co najważniejsze, reklamacje są szybko załatwiane, reklamacji jest mało, więc tego przerabiamy bardzo dużo i na drugą połowę roku też się mocno szykujemy tutaj, tak? Z dostawami sprzętu.
No tak, no zrobiliśmy duże, duże zamówienia, już tak naprawdę do końca roku porobiliśmy te zamówienia, bo wolimy się zabezpieczyć, bo no tak jak sami tutaj wiecie, Shimano to jest Shimano, to, to towar po prostu schodzi, tak jak powiedział Michał, nie?
Duże zamówienie.
Więc no musimy być zatowarowani konkretnie.
Więc słuchajcie, zapraszamy teraz, bo to jest tak naprawdę nie jest dużo, jeśli chodzi o Shimano. dwadzieścia y, osób to są tak naprawdę dwa dni i tych miarek może nie być. Ewentualnie może tam do piątku się to uda. Wczoraj przyjechały te jak Aldebarany czy Metaniumy.
E, tak, że metaniumy się posprzedawały.
Metaniumy. Dwa przyszły nowe i od razu schodzą, więc często jest tak, teraz było tak z dostawami Shimano, że nie wiem, przyszło dziesięć kołowrotków, dzień i nie ma, nie? Bo ludzie na sklepie, u nas jak czegoś brakuje, powiadomienie o dostępności wciskają.
Dzień nie ma, zgadza się.
I wiecie, i maila i od razu bach, bach, bach kupują, bo jeszcze, jeszcze to się wszystko nie wyprostowało po tym covidzie, po tej przerwie i, i mi się wydaje, że to się wyprostuje
I wtedy dostają maile i kupują, kupują od razu, zgadza się. I jeszcze się troszeczkę zejdzie, z rok czasu myślę, że potrzeba, nie?
i wiecie co, i, i naprawdę sprzęt podrożeje, yy, niedługo bardzo, bardzo dużo do góry pójdzie, to wam tak yy, między nami powiem, bo teraz chciałem yy, sprowadzić kontener sprzętu yy, z Chin, ale to jest szok.
Między nami to wszystko podrożeje.
Słuchajcie, sprowadzaliśmy kontener w listopadzie cały, do widzenia.
Do widzenia.
Zapłaciłem za kontener jedenaście tysięcy P L N-ów. Teraz chciałem sprowadzić kontener na wrzesień. Słuchajcie, yy, cena, to końcówka września by gdzieś pewnie dopiero przyszedł. Yy, cena, słuchajcie, yy, sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych.
To ja nawet nie słyszałem o tym.
jedenaście tysięcy w listopadzie, niecały rok, to jest ile? sześć razy do góry ponad. sześć razy za sam transport.
Nie, no to jest...
Także mi się po prostu nie przestało opłacać tą rzecz sprowadzać. Plusem tego jest to, słuchajcie, że więcej rzeczy będzie produkowanych w Europie, czyli na przykład przynęty. My już teraz kolejne przynęty chcemy produkować w Europie. Teraz jesteśmy na etapie produkcji jerków, woblerów, chcemy też gumy, chcemy robić je w Polsce w ogóle, nie? Nie już w Chinach, bo po prostu te transporty są tak drogie i tyle to trwa czasu, że przestaje to się po prostu opłacać. Więc są jakieś tego plusy, są jakieś minusy. Naszym plusem jest to, że jak przyjdziecie, dostaniecie miarki, zostawcie łapę w góry. I do następnego. Oczywiście, kto powie, że pod tym filmem zostawił łapę w górę, to browar gratis, do wyczerpania lodówy. Elo mordy, trzymajcie się, hej pa.
Elo, trzymajcie się, hej.